Zalej makaron z zupek chińskich sosem pomidorowym. W tym przepisie wykorzystasz go w zupełnie inny sposób. Na początku włóż do naczynia dwa makarony z zupek chińskich. Dodaj do nich około dwieście mililitrów sosu pomidorowego lub pasaty. Teraz będziesz potrzebować około stu dwudziestu gramów szynki. Wybór szynki należy do Ciebie. Pokrój ją na małe kawałki i dodaj na wierzch makaronu. Na wierzchu ułóż również osiem plasterków sera żółtego w plastrach. Przykryj całość kolejnymi dwoma makaronami z zupek. Wlej czterysta mililitrów bulionu, aby wszystko dobrze nasiąkło. W osobnym naczyniu wymieszaj sto trzydzieści gramów śmietany, osiemnaście procent oraz dwieście mililitrów sosu pomidorowego. Dokładnie połącz składniki. Przelej tę mieszankę do naczynia z makaronem. Weź dwieście gramów startej mozzarelli. Posyp całość serem, co doda zapiekance ciągnącej się serowej warstwy. Tak przygotowaną zapiekankę włóż do piekarnika rozgrzanego do stu sześćdziesięciu stopni Celsjusza i piecz przez trzydzieści pięć do czterdziestu minut, aż ser się zarumieni. Zapiekanka z zupek chińskich jest już gotowa. Ta serowa zapiekanka z nutą pomidorów nie tylko wyśmienicie smakuje, ale również świetnie prezentuje się na stole. Jest to szybki i tani sposób na obiad lub kolację. Zalej makaron z zupek chińskich gorącą wodą. W tym przepisie wykorzystasz go w zupełnie inny sposób. Na samym początku gotowania włóż do naczynia cztery makarony z zupek chińskich. Zalej taki makaron wrzątkiem i odstaw pod przykryciem do napęcznienia. W międzyczasie weź jedną pierś z kurczaka, po czym pokrój kurczaka na mniejsze kawałki, najlepiej w kostkę, włóż go do szklanej miski, po czym dopraw mięso przyprawami. Dokładnie wymieszaj wszystkie składniki. Na patelni rozgrzej klarowane masło, dodaj pokrojonego kurczaka. Smaż go, aż będzie gotowy. W osobnym naczyniu przygotuj sos. Wymieszaj taką samą ilość jogurtu naturalnego i majonezu. Na koniec do sosu dodaj także jedną łyżeczkę musztardy. Teraz do miski włóż gotowy makaron. Możesz go pokruszyć lub pokroić na mniejsze kawałki, żeby nie był za długi. Dodaj usmażonego wcześniej kurczaka. Do makaronu dodaj kukurydzę, ale także wcześniej pokrojoną czerwoną paprykę, ogórki konserwowe i trochę czerwonej cebuli. Zalej wszystko sosem. Następnie wszystko dokładnie wymieszaj. Dopraw solą i pieprzem do smaku. Sałatka z zupek chińskich jest już gotowa. To idealne danie na imprezę, ale nie tylko. Ciesz się daniem z przyjaciółmi. Włóż pierś z kurczaka do jajek. Tak przyrządzone mięso rozpływa się w ustach. Weź jedną dużą pierś z kurczaka. Przetnij kurczaka wzdłuż tak jak na filmie. Następnie ponacinaj go. Rozbij mięso dość cienko za pomocą tłuczka. Do dużego naczynia dodaj około dwieście gramów mąki. Do drugiego dużego naczynia wbij trzy jajka.
Dodaj pieprz i sól według własnego uznania, a następnie wymieszaj. Teraz weź świeżą natkę pietruszki i drobno posiekaj. Włóż do naczynia z jajkiem. Następnie dodaj około pięćdziesiąt gramów mozzarelli. Możesz użyć również parmezanu. Kolejnym składnikiem jest kwaśna śmietana. Dodaj dwie łyżki śmietany i dokładnie wymieszaj. Teraz weź wcześniej przygotowanego kurczaka i obtocz go w mące, a następnie w mieszance z jajek. Na patelni rozpuść masło, a następnie włóż pierś. Smaż na małym ogniu około pięć minut z każdej strony. Przełóż usmażonego kurczaka na talerz. Teraz do patelni po mięsie dodaj sto pięćdziesiąt mililitrów bulionu. Następnie zetrzyj na tarce trzy ząbki czosnku. Całość zagotuj. Dodaj również dużą garść posiekanej natki pietruszki oraz świeżo wyciskany sok z połowy cytryny. Po chwili dodaj również około dwadzieścia gramów masła. Przełóż wcześniej usmażoną pierś z kurczaka na patelnię i gotuj pod przykryciem około dziesięć minut. Takie mięso najlepiej podawać z pire ziemniaczanym. Wystarczy, że do ugotowanych ziemniaków dodasz masło i ulubione przyprawy. Dokładnie wymieszaj. Takie danie jest już gotowe. Soczysta pierś z kurczaka w jajecznej panierce to idealny pomysł na obiad, który rozpływa się w ustach. Jestem pewna, że to najlepszy przepis na ryż z kurczakiem, jaki kiedykolwiek próbowałeś. Weź dwieście gram ryżu. Ugotuj go do miękkości w osolonej wodzie zgodnie z instrukcją na opakowaniu. Ugotowany ryż odłóż do przestudzenia. Następnie przygotuj sobie kurczaka. Jest on głównym składnikiem tego dania. Dwa filety z kurczaka oczyść i pokrój w kostkę. Kolejnym krokiem jest zrobienie masy jajecznej. Cztery jajka wbij do miski. Po czym dodaj kwaśną śmietanę. Następnie wsyp ulubione przyprawy. Wszystko starannie wymieszaj. Do miski dodaj starty ser około stu gram. Na sam koniec dodaj wcześniej przygotowanego kurczaka. Teraz weź naczynie. Najlepiej do zrobienia zapiekanki użyj prostokątnego naczynia do zapiekania. Wysmaruj je olejem. Jest to ważny szczegół podczas pieczenia. Wsyp do naczynia wcześniej ugotowany ryż, po czym mocnym ruchem wlej mieszankę z kurczakiem na ryż. Starannie wymieszaj. Następnie weź cebulę, pokrój ją na plastry i rozłóż na zapiekankę. Pokrój także pomidora. Najlepiej sprawdzą się plastry. Rozłóż je na cebulę, która jest już na zapiekance. Całość posyp parmezanem. Włóż do piekarnika i piecz przez czterdzieści minut w stu osiemdziesięciu stopniach.
Następnie wyjmij i pozostaw do ostygnięcia na dziesięć minut. Ta genialna zapiekanka z ryżem i kurczakiem sprawdzi się na obiad, ale także kolację dla gości. Wygląda i smakuje wyjątkowo. Tego przepisu nauczyłam się pracując na sali weselnej. Jest łatwy w przygotowaniu i zawiera ogólnodostępne składniki. Taki kurczak smakuje jak z restauracji. Zacznij od przecięcia piersi kurczaka wzdłuż, tworząc dwa plastry. Połóż mięso na desce do krojenia i przykryj folią spożywczą. Za pomocą tłuczka delikatnie rozbij mięso z obu stron. Następnie weź miękkie masło i pokrój na małe plasterki. Połóż je na plaster kurczaka. Rozprowadź je równomiernie na mięsie. Następnie przygotuj ziołowy farsz. Weź świeże zioła. Ja używam pietruszki, ale możesz użyć koperku lub bazylii. Dokładnie je posiekaj. Na osobnej desce zetrzyj trochę grana padano lub parmezanu. Taki ser wymieszaj z pietruszką. Rozprowadź mieszankę na maśle na piersi z kurczaka. Teraz zwiń starannie mięso, tworząc rolatki. Mięso w takiej formie obtocz w specjalnej panierce. Żeby ją przygotować, weź dwa pojemniki. Do jednego z nich wsyp sto gram bułki tartej oraz startego twardego sera. Do drugiego pojemnika weź jedno jajko i roztrzep je. Następnie weź rolatki i zanurz je najpierw w jajku, a następnie w bułce tartej. Umieść panierowane rolatki z kurczaka na blasze wyłożonej papierem do pieczenia. Piecz rolatki w piekarniku przez trzydzieści minut w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni. W tym czasie, kiedy rolatki będą się piekły, przygotuj sos paprykowo-pomidorowy. Idealnie uzupełni to danie. Weź czerwoną paprykę. Wytnij z niej gniazdo nasienne i pokrój na drobną kosteczkę. Potrzebujesz także kilka pomidorków koktajlowych. Pokrój je na mniejsze kawałki. Następnie weź patelnię, wlej na nią oliwę. Następnie za pomocą praski do czosnku wyciśnij jeden ząbek na patelnię. Do takiego czosnku już lekko podsmażonego dodaj paprykę i pomidory. Smaż na wolnym ogniu, tak długo, aż warzywa będą miękkie. Takie warzywa przełóż do blendera i zblenduj. Powstaje smaczny i aromatyczny sos. Upieczone rolatki z kurczaka podawaj właśnie z tym sosem i warzywną surówką. W środku będą delikatne, a na zewnątrz chrupiące.